Witajcie, moi drodzy, w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony BeautyBoy Władek, czyli ja. I dzisiaj sprawa dość ciekawa, zajmiemy się najnowszym podkładem, bardzo drogim podkładem z Guerlain Parure Gold Skin Matte. Jest to najnowsza wersja, tak naprawdę już trzecia wersja podkładu Parure Gold. Próbuję wymawiać to z francuskim akcentem, ale wszyscy wiemy, że nie do końca mi wychodzi. Jak zobaczyłem jego chyba około 2 miesięcy temu w zapowiedziach w internecie, to się dość mocno podekscytowałem. Tutaj mam, tak jak powiedziałem, wersję matową tego podkładu. Coś, czego jeszcze nie widziałem wtedy w tamtych pierwszych zapowiedziach, kiedy o nim mówiłem, to to, że tych podkładów będziemy mieli w wersji 2. Mam nadzieję, że to był poprawny polski, dlatego że jeszcze ma się pojawić wersja świetlista dostępna, rozświetlająca, jakkolwiek chcemy to nazywać. Niestety z niewiadomych mi przyczyn w Polsce, ani właściwie z tego, co mi się wydaje, na świecie, bo nie widziałem żadnych recenzji tej rozświetlającej wersji. W każdym razie ta świetlista wersja nie jest jeszcze dostępna, nie zostały wypuszczone w tym samym czasie i pomimo, że chciałem w jednym filmie przetestować je obok siebie i wiecie, razem, no to niestety nie chciałem też czekać za długo, bo ten podkład i tak już od miesiąca jest dostępny tak naprawdę w sprzedaży w Polsce. Stwierdziłem, że go kupię najpierw w tej wersji, później tą świetlistą przetestujemy oddzielnie i może dodamy do tego jakieś porównanie. Podkład dokładnie nazywa się Parure Gold Skin No Transfer High Perfection Foundation 24 Care and Wear. Tak jak powiedziałem, jest to trzecia edycja. Po raz pierwszy, kiedy się ten podkład pojawił, był dostępny w czarnej buteleczce, natomiast jego druga edycja była w takiej złotej butelce, którą również tutaj posiadam. Znowu, myślałem przez sekundę, żeby być może te dwie wersje podkładów do siebie porównać. Jednak po sprawdzeniu ich konsystencji, bo już robiłem sobie swatcha, żeby porównać kolory, konsystencja jest zupełnie inna, również obietnice producenta co do wykończenia są zupełnie inne. Tak więc to są podkłady, których tak naprawdę nie ma sensu ze sobą zestawiać, bo to nie mają być odpowiedniki, ani nie ma być to ulepszona wersja tego poprzedniego podkładu w złotej butelce. Jest to zupełnie coś innego, więc porównywanie tutaj, myślę, nie ma najmniejszego sensu, zwłaszcza że ten podkład aktualnie z Sephor, z Douglasów i tak dalej, z ogólnej sprzedaży wychodzi. Ta poprzednia wersja kosztowała 435 zł w Sephorze. Aktualnie, tak jak powiedziałem, wychodzi z Sephory, więc jest na zniżce za 325,90, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo wysoka cena, którą trzeba zapłacić nawet za tą starą buteleczkę, która przestaje powoli istnieć. Natomiast nowa butelka kosztuje 10 zł taniej, 10 zł taniej, próbuję wymawiać prawidłowo słowa, 10 zł taniej niż poprzednia, bo kosztuje 425 zł. A przypominam, że planuję jeszcze sobie zakupić tą wersję świetlistą, więc Trochę, trochę pieniędzy wyjdzie z mojego portfela, niestety. Patrząc jeszcze tak na szybko na opakowania, widzimy też troszeczkę zmian w designie, są pozmieniane napisy, oczywiście mamy przeźroczyste szklane opakowanie teraz z takiego matowego szkła. Ta świetlista wersja z kolei jest z lśniącego szkła, ale przynajmniej widzimy już zawartość. Wiemy, ile produktu zużyliśmy i zostało tutaj użyte szkło z recyklingu, które zostało też odchudzone, no i dzięki temu mamy w środku o 5 ml więcej, bo opakowanie tego nowego podkładu zawiera w sobie 35 ml produktu w sumie. Jeśli chodzi o obietnicę producenta, jest to podkład oparty w 85% na składnikach pielęgnacyjnych. Dodatkowo producent obiecuje, że po 4 tygodniach używania tego podkładu dzień w dzień powinniśmy zauważyć poprawę stanu naszej skóry. To nie jest obietnica, która do mnie jakoś mocno przemawia, bo ja praktycznie nigdy nie maluję się tym samym podkładem dzień w dzień i nie codziennie też się maluję. Dodatkowo nie mam przyzwyczajenia ani nawyku do oczekiwania pielęgnacyjnych właściwości od moich kosmetyków, ale miejmy nadzieję, że dzięki temu, że ma być to tak bardzo pielęgnacyjny produkt, to że przynajmniej nie będzie wyrządzać krzywdy na skórze, a tą krzywdę wyrządzić może, dlatego że na czwartym miejscu, o ile się nie mylę, w składzie jest alkohol, no i produkt, tak jak wszystkie produkty z Guerlain, są dość mocno perfumowane. Także na to trzeba uważać, zwłaszcza jeżeli macie cerę suchą albo wrażliwą, natomiast jest to wersja matująca, więc myślę, że cery suche i tak by po nią raczej nie sięgały. Na opakowaniu jeszcze możemy przeczytać, że ma być to podkład z flawless coverage, czyli że doskonałym kryciem i nie mam pojęcia, co tutaj Guerlain ma na myśli, czy to jest krycie pełne, czy mocne. Przekonamy się, myślę, na mojej twarzy. Matowe wykończenie, 24-godzinną trwałość, przy czym ten podkład ma być odporny na ciepło, na wilgoć, na ścieranie. Wykończenie to bardzo modny aktualnie Luminous Matte, czyli że świetlisty mat o aksamitnym odczuciu. Mamy tutaj SPF 15, również producent reklamuje ten produkt jako kosmetyk, który zawiera w swoim składzie złoto i ekstrakt z białej piwonii. No i muszę Wam powiedzieć, że faktycznie w składzie to się znajduje na samiutkim końcu, więc to są śladowe ilości tych składników, a są <laughs> reklamowane jako główne. No i co chciałem jeszcze dodać, napisane jest też tutaj, że ten podkład nie wymaga poprawek w ciągu dnia i to będziemy dzisiaj sprawdzać, dlatego że mnie czeka bardzo, bardzo długi dzień. Nagrywam dzisiaj, znaczy nie nagrywam, pracuję dzisiaj przy nagraniach teledysku, więc będę kontrolować i będę Wam też pokazywać mniej więcej w trakcie dnia, jak ten podkład się nosi. Myślę, że główne założenie mamy omówione, także za chwilkę będziemy przechodzić do malowania się. Natomiast powiem tylko i wyłącznie, że z jednej strony wykorzystamy sobie również bazę z Guerlain, z jednej strony tylko i wyłącznie dlatego, że chcę mieć też podgląd na ten podkład w taki sposób miarodajny, gdzie używam go solo bez żadnej pomocy. Dodatkowo ogólnie ta baza nie będzie jakąś genialną pomocą, bo nie uważam, że to jest jakaś super dobra, świetna baza.
Natomiast mam po prostu inny produkt z Guerlain, który powinien być kompatybilny z tym podkładem. No i dlaczego nie? Wykorzystajmy sobie tą bazę na jednej połówce twarzy, zwłaszcza że na przykład jeżeli ją może macie i będziecie się zastanawiać, jak ona będzie wyglądała w połączeniu z tym podkładem, no to na to pytanie też będę Wam w stanie odpowiedzieć. Tak ogólnie szybki opis bazy, jeżeli jej nie kojarzycie, jest to baza, która jest produktem nawilżająco-wygładzającym, o żelowej konsystencji, dodaje blasku dzięki zawartości opiłków złota w środku i tutaj muszę Wam powiedzieć, że faktycznie tego złota jest sporo, bo nawet w składzie złoto znajduje się mniej więcej w połowie listy, więc jest go znacząco więcej niż w podkładzie, ale niestety również zawiera w sobie alkohol dość wysoko, no i tak jak wspomniałem, jak każdy inny produkt z Guerlain ma też zapach, więc znowu nie powiedziałbym, że jest to produkt do cer suchych czy wrażliwych. Ma ona ogólnie nawilżać i przedłużać trwałość makijażu, udoskonalać wygląd podkładu, no i baza, tak jak wszystkie inne podkłady z Guerlain czy produkty z Guerlain, jest bardzo droga, bo kosztuje 379 zł na stronie Sephory. Natomiast pamiętam jeszcze, kiedy kupowałem ją po raz pierwszy, jak kosztowała 305 zł. Także ceny niestety cały czas idą do góry. Oczywiście też Wam powiem, filmik nie jest sponsorowany. Wszystko, co dzisiaj będziemy omawiać, jest moją własną opinią, niefiltrowaną przez markę, ani przez żaden sklep, drogerię, także możecie się spodziewać szczerych opinii. Mam nadzieję, że pozytywnych, bo liczę na to, dlatego że wydałem na te produkty bardzo dużo pieniędzy. Liczę na to, że będą mi się podobać. Czy tak będzie? Przekonamy się za chwilkę. Tak więc myślę, że zaczynamy. Oczywiście zaczniemy od bazy na jedną połowę twarzy. Swoją drogą po stanie zużycia, a mam ją chyba od ponad roku, możecie zdać sobie sprawę z tego, że nie przepadam za nią jakoś bardzo. Taka bardzo, bardzo leciutka, żelowa konsystencja. Niech ta strona z bazą będzie tą, na którą właśnie ją nakładam. Baza poza tym, że ma delikatnie nawilżać i wygładzać, ma też za zadanie być takim produktem napinającym i dużo ludzi mówiło, że ona w swoim odczuciu jest taka trochę liftingująca. Ja nie wiem, czy jeszcze po prostu nie mam co liftingować jakoś bardzo, ale z tym liftingiem to taka daleko idąca obietnica, z którą nie do końca się zgadzam. Na chwilę obecną na twarzy mam brwi i trochę kolorowego korektora pod okiem. Cała skóra to tylko i wyłącznie serum z witaminą C, filtr przeciwsłoneczny, no i teraz na tej stronie mamy bazę. Podkład. Kolor 0N. Zobaczmy, jak on mi się będzie sprawdzać. Na pewno z tego, co możemy zobaczyć z konsystencji, jest dość wodnista, lejąca, ale pierwsza pompka, którą wycisnąłem tutaj, jest delikatnie rozwodniona, w sensie nie rozwodniona, taka jakby Rozwarstwiona, więc podejrzewam, że ten podkład trzeba było wstrząsnąć przed użyciem, także tą jedną pompkę, pomimo że jest tutaj złoto i podkład jest bardzo drogi, zmarnujemy i po prostu go bardzo mocno wstrząsnę i dopiero taką pompkę będziemy aplikować na twarz. No więc jedziemy z drugą pompką, nadal jest bardzo wodnista, ale na pewno nie jest już tak bardzo, znaczy nie, ona nie była bardzo jakby rozwarstwiona, ale na wszelki wypadek, żeby podkład, wiecie, dobrze sprawdzić, zrobimy tak, jak mi się wydaje, że powinniśmy. Spróbujmy z tej strony może najpierw, na której bazy nie ma. I ja zrobię sobie takie mini kropeczki i rozklepię ten podkład gąbeczką. Oni co prawda do tego podkładu, jak w ogóle kolor wygląda, wydaje mi się, że powinno być ok. Oni co prawda do tego jest dość mocno perfumowany, natomiast wydaje mi się, że jest mniej perfumowany niż poprzednia wersja, bo ten zapach wydaje się być delikatniejszy. W każdym razie oni do tego podkładu, z tego co kojarzę, wypuścili też pędzelek, więc z jednej strony możemy przez chwilkę spróbować porozkładać go pędzelkiem, natomiast i tak podejrzewam, że wrócę do gąbeczki, żeby podkład ładnie rozklepać. Natomiast już w tym momencie nakładam drugą warstwę, przed chwilką rozklepałem drugą warstwę kosmetyku na twarzy i muszę wam powiedzieć, że krycie jest minimalne, więc flawless coverage, doskonałe krycie dla osób z doskonałą cerą, dla osób z cerą wymagającą nie będzie tego krycia wystarczająco dużo. Moja cera w najmniejszym stopniu nie jest w złym stanie. Nie możemy powiedzieć, żeby ona była wymagająca pod kątem krycia, więc to i tak już dużo mówi, że praktycznie nic nie zostało przykryte. Natomiast z drugiej strony ja lubię takie bardzo lekko kryjące podkłady i ta skóra wygląda lekko. Wtopił się mega ładnie, siedzi bardzo tak naturalnie na skórze, właściwie nic nie widać na twarzy, więc w wykończeniu, w wyglądzie mi się podoba. Nie podkreślam moich suchych skórek, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przeciągu dnia. Ja mam troszkę suchych skórek po używaniu retinolu. Nie jest tak źle teraz, już jakby specjalnie odczekałem, żeby ta moja skóra przestała być aż tak sucha, żebyśmy mogli ten kosmetyk testować. Natomiast trochę jeszcze ich jest, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ciągu dnia. Natomiast no, powiedziałbym, że jedna pompka wystarczy mi na połowę twarzy, bo już mi się kończy tutaj to, co było na dłoni, a jeszcze do pokrycia fajnie byłoby, jakby starczyło na przynajmniej odrobinkę szyi. Dzisiaj mam golf. Założyłem golf specjalnie, żeby gdyby kolor do mnie nie pasował, można było to jakoś przetrwać. Natomiast no jedna pompka to jest pół twarzy, więc te 35 ml nie są jakimś atutem, skoro tego kosmetyku trzeba więcej używać. Wygląda bardzo ładnie, faktycznie wykończenie jest świetlisto-matowe, czyli że nie jestem rozświetlony. Jak możemy zobaczyć, moja twarz nie świeci się za mocno, ale nie jest to też takie suche, matowe wykończenie, także z tym tutaj się zgadzamy. Dobra, bierzemy drugą pompkę i jedziemy na drugą połowę twarzy.
I tutaj przez chwilkę dosłownie spróbuję podkład porozkładać pędzelkiem. Skoro firma do tego podkładu wypuściła pędzelek, zakładam, że może być to dobre narzędzie. I faktycznie podkład rozkłada się całkiem przyjemnie z pędzlem. Mam wrażenie też, że jedna warstwa, która na razie jest tutaj, wygląda troszkę lżej niż dwie warstwy, czego można było się spodziewać i co jest dość logiczne oczywiście. Natomiast tak czy siak podkład dość lekko siedzi na skórze. Natomiast z tego co widzę, tutaj też zastyga, bo tutaj miałem jakieś miejsce takie nie do końca rozprowadzone na policzku, teraz muszę je przeklepać, bo spróbowałem je ruszyć pędzelkiem, no i po chwili jak ten podkład już zastygnął, to nieładnie zrobił dziurę podczas wyklepywania, także zastygać zastyga, ale nie do końca, o, nie do końca on się chce poprawiać, bo teraz jak przejeżdżam po raz drugi już na zastygniętym podkładzie, to robią się trochę dziury, także trzeba z nim pracować szybko i myślę, że po tym jak sobie tutaj wszystko spróbuję doklepać, tą technikę, to założenie, że trzeba z nim pracować szybko, obiorę na drugiej stronie również. W każdym razie działa jak najbardziej z pędzelkiem, ale wolę gąbeczkę, dzięki temu też szybciej mi się pracuje i szybciej sobie dobuduję potrzebne krycie. Nie powiedziałbym, że widzę różnicę między obiema stronami. Obie strony wyglądają i zachowują się bardzo podobnie, przynajmniej na chwilę obecną, dlatego też nie jestem jakimś największym fanem tej bazy, bo nigdy nie widziałem z niej jakiegoś super efektu. Natomiast dwie pompki podkładu na chwilę obecną na mojej twarzy wyglądają w ten sposób. Nadal przebijają różne niedoskonałości mojej skóry przez ten podkład, ale mi to nie przeszkadza. On wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo naturalnie, ale nie jakoś tak zachwycająco, bym powiedział. Natomiast jest ok, więc moja opinia na temat tego podkładu będzie bardzo podobna co do tego poprzednika, czyli że podkłady są całkiem spoko, ale nie genialne. Nie wiem, czy warte tych 400 paru złotych, natomiast jednak jest to półka luksusowa. No i jak ktoś lubi rzeczy od Guerlain, to myślę, że tą cenę jest w stanie przełknąć. Natomiast jeżeli ta cena jest dla Was bardzo duża i się zastanawiacie, czy ten podkład jest jej wart i czy, wiecie, jest sens, żeby się zmuszać do jej przełknięcia, bo dzięki temu otrzymacie genialny produkt, no to w pierwszym wrażeniu Wam powiem, że niczym się nie wyróżnia. Nawet bym powiedział, że stwarza delikatne problemy, bo już mi się chciał tutaj zbierać w linii. W każdym razie już w pierwszym momencie stwarza takie delikatne problemy, więc myślę, że wtedy nie ma sensu inwestować. Raczej powiedziałbym, że to jest podkład dla fanów marki, tak jak na przykład ja.
Słuchajcie, dokończę makijaż. Tak naprawdę jedyne, czego użyję, to korektor z Anastazji, puder z makijażu na zawsze. No i podejrzewam, że wykończę twarz różem i rozświetlaczem z paletki Charlottki Tilbury. No i będziemy pilnować w ciągu dnia, jak ten podkład się nosi. Także za chwilkę Wam pokazuję się w wykończonym makijażu. Tak wygląda wykończony makijaż. Nie jest tak perfekcyjnie, jakbym chciał od podkładu za 400 parę złotych, zwłaszcza przy tym pypku, który mi prześwituje spod tego podkładu, ale ogólnie przyjął dość dobrze puder. Miałem co prawda mały problem z tej strony na oku, gdzie między korektorem a podkładem pojawiła się taka mała granica, która była trudna do roztarcia. Także powinien ten podkład dawać z siebie więcej za takie pieniądze. Powiem Wam szczerze, że jeżeli Wam się podoba taki koncept podkładu jak ten tutaj, to moim zdaniem o wiele bliżej tym obietnicom i o wiele łatwiejszy w użytkowaniu będzie podkład z Lancome, który ostatnio sobie kupiłem, który bardzo lubię. Myślę, że one w pewnym stopniu z założenia są porównywalne i na twarzy też dają troszkę podobny efekt, przy czym jednak ten podkład z Lancome, no zmiata go z planszy pod kątem tego, jak łatwo on współpracuje ze skórą, jak łatwo współpracuje z innymi kosmetykami. Po prostu jest dużo lepszy i zapewnia niesamowitą trwałość. Także zobaczymy, mam nadzieję, że tutaj przy tym podkładzie z Guerlain również będziemy mogli doświadczyć niesamowitej trwałości, natomiast dzień nam pokaże. Na chwilę obecną mamy godzinę 11:42. Plan zdjęciowy potrwa pewnie do godziny pierwszej, drugiej w nocy, więc naprawdę będę miał go dość długo na twarzy. Miejmy nadzieję, że obietnica niepotrzebowania poprawek w ciągu dnia będzie prawdziwa, bo moje poprawki dzisiaj będą trochę utrudnione z racji na to, że będę pracować. Także widzimy się raz na jakiś czas w przeciągu dnia i pokazuję Wam, jak wygląda moja skóra. Moi drodzy, na chwilę obecną minęło około 2 godzin, od kiedy podkład mam na twarzy. Jest naprawdę, naprawdę nie najgorzej. Mam wrażenie, że nawet podkład wygląda lepiej po tym czasie, niż wyglądał na początku. Jedyne co, to widzę, że będzie miał tendencję do zbierania się, bo delikatnie próbuję to robić, a ja jeszcze za dużo nie rozmawiałem, bo na razie siedzę w domu sam. Także zobaczymy, jak się to będzie utrzymywało, no ale na razie, tak jak to, co chciałem powiedzieć, nie świeci się i wygląda bardzo ładnie. 2 godziny minęło. Klienta zaraz będziemy nagrywać, w sensie przygotowywać się, natomiast żebyście zobaczyli, jak wygląda podkład. Całkiem dobrze, jest 17, jakoś, może już nawet minęła 17. Podkład delikatnie się zbiera, tak jak myślałem, troszkę pęka, ale ogólnie nie wyświeca się za mocno, więc na razie jest znośnie. Jesteśmy w pierwszej lokalizacji, tam się przygotowują powoli.
A ja zaczynam wyglądać coraz gorzej, stabilnie, ale coraz gorzej. Jest około 19. Jest lokalizacja numer 2, 21. Zaczynam się coraz bardziej świecić. No i już by ten podkład wymagał poprawki. Ogólnie jest tak, że im dalej jestem, tym lepiej on wygląda, im bliżej, tym gorzej. Słuchajcie, powiem wam tak, minęła już godzina pierwsza. Ja na pewno w domu nie będę robić podsumowania, bo jak tylko wrócę do domu, chcę wszystko zmyć i iść spać, bo wstałem dzisiaj o 5, więc zrobimy podsumowanie w takim nietypowym wystroju. Nie wiem gdzie, tu jest trochę więcej światła. Powiem wam tak, podkład miał mieć 24 godziny trwałości. Powiedziałbym, że nawet 12 za bardzo nie jest w stanie wytrzymać. Naprawdę, jak na nagraniu tutaj tego tak bardzo nie widać, nie wygląda aż tak bardzo fatalnie, jak jest z bliska, ale z bliska widzę jakieś tam miejsce, gdzie on się pościerał, gdzie on wchodzi w linię, cały czas próbowałem go wyklepywać, siedzi już ciężko na twarzy i bardzo, bardzo nierównomiernie. Bardzo go chciałem polubić, zwłaszcza jak na tą cenę, którą za niego zapłaciłem, no to wiadomo, że chciałem go polubić. Natomiast no, to, co dzieje się na twarzy po tylu godzinach, no naprawdę nie jest dobre. Dla mnie jego trwałość była ok, tak w przeciągu pierwszych 6 godzin, ale to naprawdę jest mało. Od podkładu za 400 zł trzeba wymagać więcej. Po drugie, nawet jakby kosztował 10, ale producent mówi 24 godziny trwałości, no to oczekuję mimo wszystko trochę, trochę więcej. Potestuję go jeszcze parę razy na pewno, ale przeważnie moje pierwsze wrażenia raczej się powtarzają za każdym następnym razem, za każdym następnym razem, więc obawiam się, że to jest podkład na skreślenie, na sprzedaż, bo nie jest ogólnie źle, naprawdę nie jest źle, ale jest bardzo dużo niedociągnięć. Telefon tego nie wyłapie, ale naprawdę jest, no on się tak jakby wykruszył, powycierał i to nie jest ten poziom. Ale to nie jest ten poziom, którego ja wymagam, także ja jestem na nie, niestety. No i w sumie na tym nasz dzisiejszy odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o stawianiu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików więcej. A ja mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć, już mi się język plącze. Naprawdę ciężko jest mi wymawiać słowa, bo tak bardzo jestem zmęczony. Także miłej nocy.